No tak, do tego są potrzebne otwarte serca i głowy, żeby rozpocząć taką fascynującą podróż, takie realne chrześcijaństwo, a nie stanie się człowiekiem religijnym.
Mhm. Wiesz, dlatego fanatyzm tego nie lubi, bo fanatyzm jest czymś, co znika, jeżeli się pojawia co innego.
Mhm.
Natomiast głód wiedzy jest czymś, co rośnie i szlachetność i dobro się rozwija, kiedy się dowiadujemy o prawdzie. Natomiast człowiek poszukujący prawdy powie, ok, przeczytam, sprawdzę, chcę wiedzieć, interesuje mnie, nie musi się zgadzać z tym, co ja chcę, ale chcę, żeby się zgadzało z tym, co jest naprawdę tam napisane.
O ile uzna ktoś, że to jest faktycznie dla niego autorytet, nie? Bo, bo ludzie mają problem z tym, że, że, no, że, że on, no to dla niego Biblia nie jest żadnym autorytetem.
Tak, tak, to już. No, wszystkiego nie powiemy w jednym programie.
No i, i, i nic nikomu do tego. Tak uznałeś i co? E, e, ale dla nas, którzy uznaliśmy, że jest, jest łatwiej, bo my e, szukając tego wzorca, <laughs> e, to jest tak, jak często mówimy, choćby tam nie wiem, jak dziwne rzeczy były napisane, to my i tak jednak wierzymy, że to jest prawda.